Siemanko wszystkim na naszym kanale. Kochani, w dzisiejszym odcinku coś, coś dla osób, którzy nie lubią łączyć wyrzutni, tylko lubią, jak to się mówi, odpalić i niech sobie strzela i strzela i strzela. Mianowicie będzie taka seryjka czterysta, sześćset i tutaj mamy, i tutaj mamy takiego wariata, który ma dwieście siedemdziesiąt sześć strzałów, ale tu jest największy kaliber, więc to będzie ostatni odcinek. To będzie drugi odcinek, to jest pierwszy, więc dzisiaj Metal Boxik P X C dwieście, dwieście dwadzieścia. czterysta strzałów, kaliber dwadzieścia milimetrów. Grzesiu, zobacz, jaki tam jest snek tego cudeńka, poszukaj. A ja zobaczymy, zobaczymy, czy to w ogóle ma jakieś strzały proste. Ja widzę, że już ma strzały proste i strzały kątowe. O, zobaczcie.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery przecinek cztery grama.
Czyli dwa kilo neku. Tak się cudeńko prezentuje w środku. Jak widzicie, sporo, sporo miłości. Sporo miłości, ale to mogło być trochę większe, nie? Mogło być troszeczkę większe, dzięki temu było więcej strzałów. No ale tak jest czterysta strzałów, więc co, nie będziemy przyciągać, za chwilę zobaczycie, czy warto. Ja wam pewnie gdzieś na tutaj wyświetlę cenę, bo jak widzicie, jestem na placu strzelania. Nie jestem u siebie w domu, zresztą to jest ciężka krowa, to waży dwadzieścia kilo. No dobra, a więc odpalamy naszego metal boxa. Cztery seteczka, albo tam trzy seteczka, to się już potem... Dobra. Na statywie niech się kameruje, bo to długo będzie strzelać.
Dynamicznie.
Dynamiczna.
Szybkie efekty.
No chodź tu bliżej, możesz sobie gadać do mikrofonu.
Szybkie efekty ma.
No, tu jest tyle strzałów, że jakby były...
czterysta.
No, więc muszą być szybkie.
Ale fajnie na siebie tak wokoło.
No. Bardzo dynamiczna. I nawet jest taka ala mina przy wystrzale, ale kamera na statywie, więc nie będę ruszał. I to jest dwadzieścia milimetrów.
W miarę głośne jak na dwudziestkę.
No. O, strzał kątowe. Ciemne złoto.
Które się w miarę utrzymuje.
Tak, a widzisz, na kamerze tego nie widać.
Jest niebieskie.
Znaczy nie, to, że jest niebieskie, to, że jest ostrość. Migotanko. Ty, ale nawet głośno jest.
No.
W miarę, w miarę.
Ty, ładnie jest. Nie podjeżdża! Nie podjeżdża Januszem, tylko taką dobrą.
No.
Czyli taki, o znów to ciemne złoto.
Tak.
Czyli to, to jest taka dobra dwudziesteczka, gęste, fajne efekty. Tylko teraz jest to ciemne złoto, którego bardzo ciężko jest nagrać.
Potrzebuje wyrzutni, że długo powstrzymała, wow, wow, to można ją polecić.
Tak, bo czasami jest tak, że szybkie efekty znikają niż wybuchają, a tu się naprawdę dobrze trzymają.
No fajna chodzę, naprawdę.
Ja pierdzielę, widzę, na dole jaka sauna. Ale dobrze, że na dole, bo nas góra interesuje.
Pan za jacuzzi siedzi.
Nie, to jest nad jego głową, tak dwa metry jest nad ziemią. Na dole jest straszne zadymienie. A u góry jest delikatny wietrzyk. Pierdzielę, ty! O, to ładne.
O, tak.
O.
Plus, duży plus.
Powiem ci,
Zaskoczyła.
nie ma wstydu.
Nie.
Nie ma wstydu.
Jeśli ktoś chce się na Sylwestra pokazać, znajomym, rodzinie.
No. Szeroka gama efektów. Fajne te efekty. Kombinacje nawet są fajne. Taki kwiatek, lewo, prawo, liść i po środku efekt. Ja pierdzielę, ty. Jak na dwudziestkę to robi robotę. I, i, i tak człowiek czeka, czy jeszcze, czy jeszcze, a to już koniec, nie?
Już, już. Tak.
Ale fajna.
Ale na Sylwestra, jakbym tak sobie odpalił, kurde, żeby znajomym się pokazać.
Nie.
Jeśli do prostych osoby chciały, żeby było dużo tych strzałów.
Ale powiem ci tak, jak, jak miałbyś na przykład mniejszy budżet, to i na wesele też ona by się nadała.
No, ale tak.
Przez to, że konkretne te dwudziestki były, nie było tutaj wstydu.
No i tak jak ty nazwałeś ten kwiat, te, ten kwiatu takiego.
No, kwiat.
Ładne to było.
Ładne.
Liść na lewo, liść na prawo i po środku na przykład kraknik i to daje kwiatka.
Tak.
Ładnie wyglądało.
Mhm.
No.
Chociaż jakbym dał efekt Ghosta, no, to mogłoby ciekawe.
Takie nietypowe.
Szeroka gama efektów. Długo strzelała.
Dobra się panina.
No.
Dobra się panina. Zobacz.
Pohałasowała.
Ty, a co tam się stało?
Obrało ją.
Przy, przymknęła się.
Przymknęła się na finale i się otworzyła.
Przymknęła się, no. Ją oskrobało.
No, skruwało. Powiem ci tak. Na Sylwestra idealna, na wesele jak ktoś ma mniejszy budżet, nie, nie stać go na profesjonalny pokaz, też nie ma lipy. I standardowo trzeba ją wywalić, bo się zaraz zapali. Eee, Szczerze, jak na tą dwudziestkę tutaj żadnego wstydu nie było. Nie widziałem, nie wiem jak to wyszło na kamerze. Był te, to ciemne złoto było. Efekty dość długo się utrzymywały, dynamika <laughs> naprawdę się panina.
Złapałem za żar. A, moje paluszki.
Więc ja jej mogę dać dychę z minusem.
Moje paluszki.
Dychę, dychę z minusem bym jej dał. Andrzej, a ty?
Ej, no dziewiąteczkę.
Kaczor?
Ja dziewiąteczkę z minusem. Ach.
Eryk?
dziewięć z plusem.
Martynka? No i dobra, to tyle.
Fajna.
Dbajcie o siebie, o innych.
Także strzelała, strzelała, ktoś jak potrzebuje dużo strzałów.
Cześć. To poczekaj, poczekaj w kolejnym odcinku, co będzie.